Dzisiaj przyjeżdżają po kanapę z Warszawy, kanapę do busa, taką rozkładaną jak łóżko później, 2 metry takie długie. A ja dzisiaj tu zrobiłem, jako że kanapa stąd wybyła, prowizoryczną na razie, letnią kuchnię, żeby smażenie, pieczenie i inne jakieś czynności kuchenne nie zasmradzały mi domku, bo nie lubię zapachów kuchennych. Zimą zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać. Bo przypominam, ja tu mieszkam na cały etat. Normalnie. Tą działkę już mam, tak, zarośniętą obok mnie. I pojawia się szansa tam na jeszcze jedną. Jako że ludzie już nie mają pieniędzy i nie wynajmują, nie wydzierżawiają. Brak chętnych. W odróżnieniu od zeszłego roku, jak była plandemia. Pozdrawiam.